Wyobraź sobie film o Formule jeden, w którym aktor naprawdę jedzie prawie trzysta kilometrów na godzinę. Film, który kręcono podczas prawdziwych weekendów Grand Prix. Między sesjami treningowymi. Produkcję, przy której siedmiokrotny mistrz świata przerywał sceny, bo tak się nie jeździ w F jeden. Brzmi jak marketing? No to nie, bo kulisy powstawania filmu F jeden z Bradem Pittem są momentami bardziej szalone niż sam scenariusz. Ogromny budżet, fikcyjny zespół funkcjonujący w prawdziwym padoku i technologia kamer, która pozwoliła widzom poczuć prędkość z kokpitu kierowcy. Dziś poznasz pięć niebanalnych ciekawostek zza kulis tej produkcji. Takich, o których mało kto mówi, a które pokazują, jak bardzo Hollywood weszło do świata prawdziwej Formuły jeden. Zacznijmy od czegoś, co dla wielu widzów było największym szokiem. W filmie F jeden Brad Pitt nie siedział w atrapach, nie korzystał z green screena i w wielu scenach nie miał dublera. Aktor przeszedł intensywne, wielomiesięczne szkolenie wyścigowe przygotowane przez profesjonalnych trenerów motorsportu. Trenował na torach wyścigowych, ucząc się nie tylko samej jazdy, ale też pracy z zespołem, komunikacji radiowej i procedur bezpieczeństwa. Co ciekawe, bolidy przygotowane do filmu były zbudowane na bazie Formuły dwa, ale wizualnie przerobione tak, aby wyglądały jak aktualne konstrukcje F jeden. Dzięki temu można było osiągać bardzo wysokie prędkości przy zachowaniu większego marginesu bezpieczeństwa. Pitt podobno rozpędzał się do prędkości przekraczających dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, co jak na aktora bez wyścigowej kariery jest wynikiem kosmicznym. Kierowcy Formuły jeden, którzy oglądali nagrania z planu, przyznawali, że jego styl jazdy wyglądał zaskakująco profesjonalnie. A to dopiero początek, bo realizm filmu wchodził na jeszcze wyższy poziom. Przejdźmy więc do tego, gdzie te sceny w ogóle kręcono. Większość filmów wyścigowych powstaje na zamkniętych torach albo w studiach. Tutaj poszli o krok dalej, a właściwie o kilka kilometrów toru dalej. Ekipa F jeden kręciła sceny podczas realnych weekendów Grand Prix. Mowa o takich torach jak Silverstone, Monza czy Spa-Francorchamps. Produkcja miała specjalne okna czasowe między sesjami treningowymi i kwalifikacjami, kiedy filmowe bolidy mogły wjechać na tor. To oznacza, że trybuny, które widzisz w filmie, nie są wypełnione statystami. To prawdziwi kibice Formuły jeden, którzy często nawet nie wiedzieli, że biorą udział w hollywoodzkiej produkcji. Reakcje tłumu, atmosfera padoku, chaos pitlane – wszystko jest autentyczne, bo działo się naprawdę. Logistycznie było to ekstremalnie trudne. Każda minuta na torze kosztowała fortunę, a ekipa musiała działać szybciej niż zespoły F jeden podczas pit stopu. I właśnie dlatego do projektu potrzebny był ktoś, kto zna ten świat od środka. Tu wchodzi kolejna postać i to nie byle jaka.
Siedmiokrotny mistrz świata nie był w tym filmie tylko twarzą marketingu. Lewis Hamilton pełnił rolę producenta i głównego konsultanta do spraw realizmu. Jego zadanie? Dopilnować, żeby film nie był hollywoodzką fantazją o wyścigach, tylko możliwie najwierniejszym odwzorowaniem świata F jeden. Hamilton konsultował scenariusz, zachowania kierowców, sposób prowadzenia bolidu, a nawet detale takie jak język komunikacji radiowej czy rytuały przed startem. Podobno zdarzało się, że zatrzymywał produkcję i mówił wprost: kierowca F jeden nigdy by tak nie zrobił. Poprawiano wtedy ujęcia, dialogi, a czasem całe sekwencje. Dzięki temu osoby ze środowiska motorsportu, oglądając film, nie miały wrażenia oglądania bajki. Hamilton pomógł też produkcji wejść do świata, który normalnie jest, normalnie jest zamknięty dla kamer filmowych. A to umożliwiło stworzenie czegoś absolutnie wyjątkowego, czyli fikcyjnego zespołu, który wyglądał bardziej realnie niż niejeden prawdziwy. Na potrzeby filmu stworzono kompletny, działający zespół Formuły jeden. Nie chodzi tylko o logo na bolidzie. Zbudowano cały team z nazwą, barwami, garażem, ciężarówkami logistycznymi i personelem. Podczas weekendów Grand Prix funkcjonowali w padoku obok Ferrari, Red Bulla czy Mercedesa. Dla kibiców obecnych na torach wyglądało to w stu procentach legitnie. Branding był tak dopracowany, że wielu fanów było przekonanych, iż to zapowiedź nowego zespołu wchodzącego do stawki F jeden. Zespół miał własnych mechaników, procedury pit stopów i pełne zaplecze techniczne. Dzięki temu sceny w garażu czy na pit lane nie wyglądały jak plan filmowy, tylko jak transmisja sportowa na żywo. Ten poziom realizmu miał jednak swoją cenę. I tu dochodzimy do ciekawostki numer pięć, czyli pieniędzy. Ogromnych pieniędzy. Budżet filmu przekroczył trzysta milionów dolarów, co stawia go w lidze największych blockbusterów świata. Dlaczego aż tyle? Po pierwsze, wynajem torów podczas weekendów Grand Prix. Każda sekunda kosztowała fortunę. Po drugie, budowa i modyfikacja bolidów zdolnych do jazdy z dużą prędkością przed kamerami. Po trzecie, technologia filmowa. Produkcja korzystała ze zmodyfikowanych kamer IMAX montowanych bezpośrednio w samochodach. Musiały być lekkie, odporne na przeciążenia i zdolne nagrywać w ekstremalnych warunkach. Dzięki temu widz ma wrażenie, jakby siedział w kokpicie razem z kierowcą. Do tego dochodzi logistyka międzynarodowa, setki członków ekipy i współpraca z organizatorami F jeden. Efekt? Najdroższy i prawdopodobnie najbardziej realistyczny film wyścigowy w historii kina.
Jak widzisz, film E F jeden to nie była zwykła produkcja o wyścigach. To projekt, który połączył Hollywood z realnym światem motorsportu na poziomie, jakiego wcześniej nie było. Prawdziwe tory, prawdziwe prędkości, prawdziwi ludzie ze świata Formuły jeden. I właśnie dlatego ten film już teraz nazywany jest jedną z najbardziej realistycznych produkcji wyścigowych w historii kina. A teraz pytanie do ciebie, czy takie podejście to przyszłość filmów sportowych, czy jednak nic nie przebije prawdziwej transmisji F jeden? Daj znać w komentarzu, zostaw lajka, jeśli lubisz takie kulisy i subskrybuj kanał, bo przed nami jeszcze więcej historii ze świata filmu i motorsportu. Do zobaczenia w następnym materiale.